Jak udowodnić, że taka liczba 2 do 18 dodać 2 do 17 jest podzielna przez 12? Wiem, że to zadanie czasami Wam sprawia trudność, a przecież pojawia się często na sprawdzianach czy na egzaminie, więc oczywiście warto umieć je rozwiązać. To zobaczmy. Po pierwsze, kiedy liczba będzie podzielna przez 12? Kiedy to udowodnimy? Kiedy liczbę będziemy mogli zapisać w postaci 12 razy k. Oczywiście k to jest jakaś liczba całkowita. Czy naszą liczbę 2 do 18 plus 2 do 17 jesteśmy w stanie zapisać w postaci 12 razy k, czyli jakaś liczba? Zobaczmy. Od czego zaczynamy? Wyciągniemy przed nawias 2 do potęgi 17 razy i zobaczmy, co nam zostanie, jeżeli 2 do potęgi 17 wyciągnęłam przed nawias. Mamy tutaj 2 do 18. To zobaczcie, ja Wam tutaj na dole napiszę, jak możemy rozpisać 2 do 18. To jest 2 do 17 razy 2 do której? Przypomnijcie sobie działanie na potęgach, czyli jeżeli mamy te same podstawy, jest mnożenie, to co robimy z wykładnikami? Dodajemy, czyli żeby tutaj było 18, tutaj musi być 2 do potęgi pierwszej, czyli zapisujemy 2 do potęgi pierwszej. Dodać. Teraz zobaczcie, jesteśmy w tym miejscu. Wyciągnęliśmy 2 do 17 przed nawias. To co nam zostanie, czyli innymi słowy 2 do 17 razy co, żeby dalej było 2 do 17. Oczywiście 1, tak? Równa się. No i teraz obliczamy tutaj, co mamy w nawiasie. Mamy 2 do potęgi 17 razy, no oczywiście 2 do pierwszej to jest 2 plus 1, czyli mamy 3. Ok, ale my mieliśmy mieć liczbę zapisaną w postaci 12 razy i jakaś liczba, a na razie mamy 3 razy. Brakuje nam czwórki. Skąd ja tą czwórkę mam wziąć? Słuchajcie, ukradniemy ją sobie, oczywiście w cudzysłowie ukradniemy, z tej liczby 2 do potęgi 17. Bo teraz zobaczcie, ja rozpiszę, co to znaczy 2 do potęgi 17. Jest to 2 do 15 razy 2 do drugiej. Już wiecie, że to prawda, bo jak mamy te same podstawy i mamy mnożenie, to wykładniki do siebie dodajemy, więc to jest prawda. Ja tu Wam jeszcze to dokładnie rozpiszę, że my te wykładniki dodajemy i rzeczywiście uzyskujemy to, co po lewej stronie. No to zróbmy tak. Zobaczcie, mamy Tutaj oddzielimy, mamy 2 do 7, 2 do 15 razy 2 do drugiej i razy jeszcze ta trójeczka, czyli 3. Ok. I teraz 2 do 15 zostawiam i zajmę się na razie tym. 2 do drugiej jest to 4. I jeszcze razy 3 razy 2 do 15. Ok. I teraz 4 razy 3 jest 12, czyli ta liczba, na którą czekaliśmy, razy 2 do 15. Zobaczcie, udało mi się zapisać naszą liczbę w postaci 12 razy k, czyli k to jest jakaś liczba całkowita. Czyli tym samym udowodniliśmy, że tą liczbę 2 do 18 plus 2 do 17, że jest ona podzielna przez 12.